Zadanie. Wykonaj działania na pierwiastkach. W naszym przypadku trzeba najpierw odjąć pierwiastki w liczniku, a następnie wydzielić przez pierwiastek w mianowniku. W takiej postaci nie możemy wykonywać działań na pierwiastkach, ponieważ mamy tutaj trzy różne pierwiastki. W celu doprowadzenia do tych samych pierwiastków musimy wyłączyć liczbę przed znak pierwiastka. Biorę sto osiem i rozkładam ją na iloczyn liczb pierwszych. Zatem sto osiem dzielę na dwa to pięćdziesiąt cztery. pięćdziesiąt cztery na dwa dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem na trzy to dziewięć. dziewięć na trzy to trzy. trzy już dzieli się tylko na trzy i otrzymujemy w efekcie jeden. I te liczby, które są po prawej stronie, po wymnożeniu dają nam liczbę sto osiem. Zatem sto osiem zastępujemy takim oto iloczynem liczb. Podobnie robimy z liczbą czterdzieści osiem. Rozkładamy ją na iloczyn liczb pierwszych. czterdzieści osiem podzielić na dwa to dwadzieścia cztery, na dwa dwanaście, na dwa sześć, sześć podzielić na dwa to trzy, trzy dzielimy na trzy to jeden. Liczby po prawej stronie wymnożone przez siebie dają nam liczbę czterdzieści osiem, czyli zamieniliśmy czterdzieści osiem na iloczyn liczb pierwszych. Robimy tak samo z liczbą dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem nie dzieli się na dwa, ale dzieli się na trzy. Wynikiem jest dziewięć. dziewięć na trzy to trzy, trzy na trzy jeden. Liczbę dwadzieścia siedem zastępujemy trzema trójkami. Warto zauważyć, że każda dwójka to jest liczba, która się pierwiastkuje. Zauważ, dwa razy dwa to cztery, a pierwiastek z czterech to jest dwa. I to jest liczba, która wyskakuje przed znak pierwiastka. trzy razy trzy to dziewięć, a pierwiastek z dziewięciu to jest trójka. I również ta liczba wyskakuje przed znak pierwiastka. Zatem mamy przed pierwiastkiem dwie liczby, dwa razy trzy. Te liczby wymnażamy przed pierwiastkiem i otrzymujemy w efekcie sześć. dwa razy trzy to sześć, a to jest liczba, która się nie spierwiastkowała i ona zostaje pod pierwiastkiem. Tutaj jest podobnie. dwa razy dwa to cztery, a pierwiastek z czterech to dwa. dwa razy dwa to cztery, pierwiastek z czterech to dwa. I te dwójki wyskakują nam przed znak pierwiastka. Możemy je wymnożyć i otrzymujemy minus cztery pierwiastek z trzech. To jest ta oto trójka, która zostaje pod pierwiastkiem. Na pewno zauważyłeś, że z każdej pary otrzymujemy jedną liczbę, którą możemy wyrzucić przez znak pierwiastka. Tutaj otrzymujemy jedną parę, czyli trójkę, i ta trójka wyskakuje przed znak pierwiastka, a pod pierwiastkiem zostaje ta ostatnia trójka, która się nie spierwiastkowała.
Teraz już widzisz. W liczniku mamy takie same pierwiastki. W mianowniku również mamy pierwiastek z trzech. Zatem w liczniku odejmujemy sześć pierwiastek z trzech minus cztery pierwiastek z trzech, to otrzymujemy w efekcie dwa pierwiastki z trzech. Tak jakbyś odejmował sześć jabłek minus cztery jabłka, otrzymujesz dwa jabłka. Mianownik przepisujemy. Pierwiastki ze sobą możemy wyredukować. To samo podzielić na to samo, to jest po prostu jeden i otrzymujemy po prostu ułamek dwie trzecie.